I teraz otwieramy o piecyka i delikatnie pod... Jak się, czekaj, kucharz ma 7 żon, nie? I wiesz, rozwiódł się coś tam, no wiesz, ma kolejną, to ta kolejna jak się nazywa?
O nie, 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 nie! Czy będziemy robić kampera dla ODYNa? Odpowiedź brzmi. Więc po prawej stronie na górze widać, że wchodzi w niego około 6 amperów. Jaki masz budżet?
No, ale... No, finalny?
No nie, no na samochód.
Na samochód?
Za mną ktoś stoi, ale wy jeszcze nie widzicie kto. Bo to jest taka osoba, która jest sobą. <laughs> Ale mi dzisiaj to ewidentnie nie poszło. Czekajcie, uwaga, jeszcze tu o monitorek przesunę, patrzcie, kto do mnie przyjechał. A, nie ma go!
Tadam!
<laughs> Chodź, Piotrze, bliżej do kamery.
<laughs> Nie spodziewałem się.
Przywitaj się z widzami oczywiście.
Witam serdecznie.
A po co przyjechałeś?
Chciałem zobaczyć w końcu ten warsztat na żywo.
O kurde, no i jak go oceniasz?
No, jest fajnie. Jest dużo miejsca, można naprawdę to tutaj zrobić super kampery.
Aha, czyli że to warsztat robi super kampery?
A czy ty zawsze musisz mi zadać takie pytanie, że się zatnę.
<laughs>
Macie super warunki, żeby robić najlepsze kampery.
Super. A tak na serio to Piotr jest i my wymieniamy doświadczenia, pokazujemy sobie różnego typu rzeczy, jakich skorzystamy z klejów, czego tam jeszcze, Piotrze?
Złączki do wody, gaz, jakieś tam wszystkie takie, żeby to...
Złączki. Tak.
Dzielimy się wiedzą. Ja chętnie od Michała dużo wiedzy też skorzystam, bo...
Ja od Piotra i jak to włączymy i gdzieś tam się wymieniamy, to myślę, że i u Piotra będzie jeszcze lepiej i u nas będzie jeszcze lepiej.
Na pewno. A jakość najważniejsza.
Tak, ale Piotr ma suchara, ale musimy Karola zawołać. Karol!
Karol! Chodź!
Chodź.
Dzisiaj ja cię zastrzelę sucharem.
Chodź, chodźcie, ale tu musicie ten, patrzcie do tego, no.
Powiedz mi, ile to jest 4 łosie dodać 4 łosie?
No, 8 łosiów.
Łosiem.
<laughs> A, ty, a też ma fajne. Zobacz, zobacz. Jak się, czekaj, kucharz ma 7 żon, nie? I wiesz, rozwiódł się coś tam, no wiesz, ma kolejną, to ta kolejna jak się nazywa? Żona kucharza?
Usmażona?
Ósma żona!
<laughs>
<laughs> Dobrze, więcej nie pamiętam.
Ja też nie.
<laughs> Tak, tutaj mamy różnego typu laminaty. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jeszcze 10 zamówiłem. I teraz co tu się będzie działo? Ponieważ laminaty są od 100 zł do 500 zł. I teraz jeżeli mamy skorzystać z 10 laminatów, no to teraz pytanie, z którego, jakby, który jest najlepszy w stosunku cena-jakość. Teraz wam pokażę, co robi Karol, żeby znać odpowiedź na to pytanie. Tutaj są powycinane laminaty. A tutaj Karol co to pisze, że co?
A czy tu są nazwane nazwy, napisane nazwy tych laminatów, nie? Żeby wiedzieć, które jest od czego. Czy ten akurat jest bez opisu, nie wiem jak się nazywa, ale ten jest, o, taki.
Okej. I przykleisz to tutaj, rozumiem, w to miejsce.
Dokładnie, tylko pierw tą deskę chcemy otłuścić, oczyścić, a następnie jeszcze tyły każdego skrawka.
A masz swojego faworyta? Albo swojego faworyta, złego faworyta? Nie wiem, jak to powiedzieć.
Tak, mój faworyt jest najdroższy, bo ja lubię wszystko, co jest właśnie najdroższe, więc ten faworyt, nie wiem, czy pokazywać cenę można?
Tak? No, bo wszystko możesz. To jest tak, cena, jeszcze to jest w ogóle cena dla firm, więc w ogóle on w detalu musi kosztować z 500 ileś.
I za mniejszy metraż, bo mam 3 metry, nie?
Tak, dokładnie.
Arkusz jeden.
A masz, albo co, podoba ci się struktura, rozumiem.
Jakoś tak po prostu biorę w ręce i tak czuję, że o, jest bliższe memu sercu.
Dobrze, a które jest najdalsze twojemu sercu?
Oto.
To? A to co to jest?
Od starego.
Ech.
<laughs> Od pierwszego.
Od tamtego kampera?
No.
Ale dlaczego ci się nie podoba?
Bo Maju wybierał chyba, nie? Czy nie?
<laughs> Ty jesteś wredny. Ty jesteś wredniejszy ode mnie?
Pozdro, Maju! Pozdro.
<laughs> Ale wiesz, że Maju niedługo przyjedzie?
No czekam na niego, no.
No i wtedy skonfrontuję się z tym, co powiedziałeś.
Specjalnie brodę zapuszczam. No oczywiście, no jak najbardziej, czekamy. Przyjeżdżaj, byku. Czekamy na ciebie.
Mhm.
Kurde, tylko się nie pytaj, co robię.
Ty pijesz w pracy?
No absolutnie, w ogóle nie piję.
Nie? Czekaj. Aha, ty tylko otwierasz.
Ja tylko otwieram, to jest zupełnie co innego.
No ale to kto to będzie pił?
Nikt tego nie będzie pił.
No jak to?
Nie no, pewnie gdzieś tam rozlejemy po prostu, no. My tam nie promujemy takiego trybu życia, prawda?
No nie, też nie, no. Ale dalej nie przestajesz otwierać, no.
<laughs> Za chwilę zobaczysz. Jeszcze zobacz, żebyś miał więcej zagwozdek, to jeszcze mamy ketchup, jeszcze mamy nożyczki i to wszystko będzie razem użyte do czegoś. Panie Michał.
Pozwolę sobie nagrać. O!
Dobrze.
A i kurde, czyli ty... Czyli nadajesz się na randki z kobietami, bo wino otworzysz.
Pewnie, że tak.
Dobra. 8 laminatów i przeróżne opcje. Czyli mamy, jeszcze tu widzę flamaster, długopis.
Nie no, żeby uszkodzenia były mechaniczne, takie, które się najczęściej mogą zdarzyć ewentualnie, nie?
Tak?
W kamperze.
Tak?
No i zabrudzenia chemiczne.
<laughs> No dobra, to co, próbujemy?
Tak o?
A nie, czekaj.
Nie, dobra, no to pierw tym, nożyczkami, tak?
No.
Pyk, pyk, pyk.
Bardzo ostro.
O, no a takiego nie zakładamy, bo to zawsze wiadomo, że się zniszczy, ale dobra, no.
Ta, nie no, ostro, no.
No dobra, to zostaw. I teraz co? Kolejny mazaczek.
To jakieś takie chciałem drewno jeszcze lepiej. Aha. A tym to...
Drewnem nic nie idzie.
Brudzi bardziej, bardziej brudzi. O, ale tu w ogóle nawet nie widać na tym.
No.
Na tym widać.
No.
Rysy są.
Dobra, zaraz będziemy oceniać. Dawaj, wszystko po kolei. Aha. A ołówek mamy? Nie mamy, ale mamy długopis.
Tak, ale tu nawet to nie chłonie wody, więc widać, że to z tego się raczej powinno szybko zetrzeć, nie?
No.
O, tu skrobie. To jak skrobie, to pewnie wiesz, wchodzi gdzieś tam w strukturę.
Tak.
Bardziej.
Keczuppo.
Keczupo.
To może ten, rozmazujemy palcem tam, czy tak. Będzie, wiesz, no nie musi tego być tak dużo.
Ale on musi zasnąć, bo z reguły ketchup się, wiesz, po czasie gdzieś tam odkrywa.
No. <laughs>
<laughs> Że... Uff, coś mi spadło.
Czyli, że jak się sprząta? Raz na miesiąc.
<laughs> Nie, no ja sprzątam częściej.
<laughs>
Ale wiesz, nie wiadomo jak to w samochodach jest, nie? Gdzieś na wycieczkach.
No dobra. A jak to wtedy? To musimy jakoś może namoczyć jakąś gąbeczkę.
Nie, nie, no bo z reguły jest tak, że to się, wiesz, niechcący.
O nie, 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 nie! <laughs> Ale wtedy... <laughs>
I wtedy jest, o kurde, niechcący się rozlało wino. O, jest wszędzie niechcący wylane.
No.
No i teraz trzeba poczekać, niech to niechcący wyschnie.
<laughs>
Czy z reguły się wyciera to szybciej? Ja nie wiem, trzeba by spytać kogoś, kto tam użytkuje takie.
Kto rozlał wino? Myślę, że od razu ze szmatą leci i to wyciera.
Ojejku, jejku, rozlało się! Ojejku, jejku, rozlało. I koniec, to się chyba powinno...
Ale to może my zrobimy wersję? Nie, to my zostawmy. Nie, no my zróbmy tą najgorszą wersję, ok?
Czyli wieczorem się niechcący rozlało, rano dopiero patrzymy, że się rozlało.
Tak jest. Czyli co? No musi wyschnąć do jutra. To zaczynamy. Najpierw będę zmywał za pomocą zwykłego płynu do szyb, tak jak się zazwyczaj zmywa. A później będziemy jechali acetonem. Tarararam, pa, pam. O, ale ketchup zaschnięty. Płynem do mycia naczyń ketchup schodzi idealnie, czerwone wino schodzi idealnie i tyle. Jeżeli chodzi o rysy, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale rysy pi razy drzwi wszędzie wyglądają tak samo. Wszędzie są widoczne. No i nie można laminatu rysować. No. <laughs> No, nie pokonacie noża albo czegokolwiek, czym to po prostu po chamsku jakby przejedziecie. No to próbujemy teraz kolejny etap. O, jest taka różnica, że długopis zszedł łatwiej z tego lakierowanego, w sensie z błyszczącego, z matowego gorzej, ale to jest dopiero tylko i wyłącznie płyn do szyb, więc idę teraz jeszcze po gąbeczkę, a potem będziemy jechać już normalnie acetonem.
Patrzcie, to jest najtańszy za 100 zł, przeciwprężny. Zeszło wszystko idealnie. Teraz ten, który robię, jest najdroższy. Zeszło tak samo, tego nie widać, ale są takie kółkowe od gąbki szorstkiej problemy, więc kolejne już nie będę robił tym, tylko i wyłącznie będę po prostu jechał acetonem po to, żeby nie zrobić takich kulastych, nie wiem jak to powiedzieć, kółkowych rys na całym laminacie. Nie no, zdecydowanie tu acetonem jest najlepiej, ponieważ albo pewnie benzyną, albo czymkolwiek ekstrakcyjną, czy tam tym. Schodzi szybko, fajnie i nie rysuje. Ogólnie ze wszystkich typów laminatów schodzi po prostu bezproblemowo wszystko. Jeszcze ostatni test, jaki chciałem zrobić, to jest test buta. Słuchajcie, jak się chodzi po kamperze, zahaczy się butem, to zaraz jest wszędzie czarno, a jak chce się zrobić ten ślad, to nie działa. Ewidentnie chyba muszę założyć buta na nogę, tak jak ma być, i wtedy po prostu jechać po tym. Zrobiłem to trochę poza kamerą. Jest dużo śladów od butów, zaczynamy ścierać. Ja tutaj mogę sobie pod słońce to obejrzeć, wy tego nie będziecie widzieli tak dokładnie. Ale ogólnie powiem wam, każdy laminat tak samo dobrze się starł. Więc jak miałbym tutaj na siłę się jeszcze ostatni test, właśnie zapomniałem. To chodzi o pozostawianie odcisków palców, bo podobno ta wersja TS nie zostawia, tylko że ona kosztuje 500. Nie, no powiem wam. Ogólnie jest tak. Nawet ten przeciwprężny dobrze działa, ten za 100 zł. Ogólnie praktycznie nie widzę żadnej różnicy między tymi laminatami za 500, 400, 300, 200 czy 100. Wszystkie działają dobrze. Jeżeli by tylko się uprzeć jeszcze na rysowanie kluczem czy czymś tam, tak jak my to rysowaliśmy, no to tak naprawdę to ten za 500 najmniej widać, ale i tak widać. Więc to nie będzie tak, że on wydacie na niego dwa razy tyle, a potem nie będziecie jakby widzieli tej rysy, ale nie, no według mnie ten jest za 250, to jest Duropal 1026 i to jest mój jakby faworyt w stosunku cena-jakość, 4 metry na 1,30 m arkusz za 250 zł brutto, 200 netto i myślę, że my będziemy teraz najczęściej korzystać z tego. A ja ruszę temat, bo pytaliście się gdzieś tam, zwłaszcza widzowie ODYNa, czy będziemy robić kampera dla ODYNa. Odpowiedź brzmi: Tak, ale ponieważ mamy dwa kampery na warsztacie, to jest nasz priorytet numer 1, czyli Sprinter. Priorytet numer 2, czyli Ducato. O, akurat Krzysztof wyszedł. I teraz o co chodzi z Odynem? Chodzi o to, że samochód ODYNa ma priorytet numer 3 niestety. Czyli skupiamy się na tych dwóch, a w ostatniej kolejności na samochodzie Adama, czyli jeżeli tutaj będziemy mieli jakiś przestój, to gdzieś tam wskoczymy i będziemy ruszać z samochodem ODYNa, ale dopiero jak wykończymy te, albo nie będziemy mogli już przy nich nic robić, będziemy zabierać się za jego auto. Ale fajne jest to, chciałbym po trochu zrobić to z wami, czyli mam pomysł na live'a, na którym byśmy zaprojektowali mu tego kampera. Znaczy on już pi razy drzwi wie, co chce, ale wy też na pewno go znacie lepiej ode mnie i wiecie, co on może potrzebować, jakie gadżety mu tam podorabiać, jakie rzeczy, co mogłoby mu się przydać, a jaką jakby niespodziankę moglibyśmy mu zrobić. Więc myślę, że gdzieś tam niedługo się spotkamy. Może uda się na live'ie, zobaczymy i spróbujemy coś tam dla Adama przygotować. Co o tym myślicie? To tyle. Tymczasem wracam do pracy.
Dzień dobry. Jak ci smakował kiełburger?
<laughs>
Zaraz szykujemy kolejnego. Rozumiem, że mam powiedzieć, jak to robi się. Otóż, zapraszam za mną. Słuchajcie, w wieku XIX powstał ten piec. Mamy tutaj super brandenburskie kiełbaski, które delikatnie nadziewamy na własną ręcznie robiony widelec. To jest taki trójząb, czworoząb w sumie. Dzięki temu kiełbaska nam nie ucieknie. Warto jest też trochę wcześniej ręce pobrudzić w węglu, nie? Żeby był lepszy smak. I teraz otwieramy piecyka i delikatnie podsmażamy zewnętrzną skórkę, żeby była taka chrupiąca, nie? <laughs> Dzięki temu nasz kiełburger będzie miał wyjątkowy smak. Pokażę Wam szybko, jak to się robi. Otóż potrzebne są jeszcze, żeby było higieniczniej bardziej, to <laughs> jeszcze na talerzyk. O, kładziemy sobie tu naszą kiełbachę i drugą spodnią kanapkę. Jeszcze delikatnie pomidorka wrzucimy tu tak dla kształtu, o, żeby wypełniało. I degustujemy. Ale tego już nie zobaczycie, <laughs> bo lepiej na to nie patrzcie. <laughs>
Pokaż łapę.
Którą?
No tak, jak ja do ciebie. A w drugą stronę? <laughs> Smacznego.
<laughs> Dzięki.
Dzień dobry. Przepraszam za hałasy, które dobiegają tutaj, ale chłopaki pracują, jest nas już coraz więcej. I ciężko znaleźć chwilę, w której jest po prostu cicho. Ale słuchajcie, jak zaczynałem ten kanał, nie spodziewałem się nigdy, że dojdzie do takich rzeczy, jakie dzieją się teraz. Ostatnio widzieliście nowy akumulator GraphBank, czyli ten grafenowy, który ma tam dodatki węglowe do płyty ujemnej i to powoduje, że tam się mniej zasiarcza, więc przy rozładowaniu do połowy jest w stanie prawie 3000 cykli albo i więcej, zależy jak wyjdzie, wytrzymać. Czyli to taki akumulator, nazwijmy to dla vanlifersów, takich, którzy po prostu żyją w W kamperze cały czas, bez przerwy praktycznie i są w stanie w ciągu roku te 300 rozładowań zrobić. Oni mogliby taki akumulator AGM po 3 latach po prostu zajechać, a taki mają autentycznie po prostu na 10. I teraz jest też druga seria akumulatorów. To są akumulatory, tutaj jak możecie zobaczyć, litowo-fosforanowo-żelazowe. Nazwaliśmy je LiFePoK4, a nie <laughs> LiFePO4. To są litowo-żelazowo-fosforanowo-kapitanowe 4. <laughs> Wiem, że głupie, no ale cóż. Trzeba się jakoś odróżnić. I o co chodzi z tymi akumulatorami? Robert ściągał różne, testowaliśmy, te wyszły najlepiej. Tutaj Wam wrzucam screen. Te setki po teście Roberta na Alfabacie mają około 128 Ah, czyli są zrobione naprawdę z dużym naddatkiem. Oczywiście niektóre mogą mieć 120, niektóre 130, niektóre 118. My akurat ten, co mierzyliśmy, miał 128, czyli są zrobione tak od serca. Ale co jest najważniejsze, mają bardzo fajną rzecz, która przyda się Wam jako karawaningowcom. I możecie sobie tutaj zobaczyć teraz, ona pokazuje, jaka jest temperatura akumulatora. Jak wiecie, temperatura jest bardzo ważna, ponieważ te akumulatory nie mogą być ładowane w ujemnych temperaturach. Więc on ma swój własny BMS. Jak go przy -5 w kamperze odpalicie i byście chcieli go ładować, to on się nie pozwoli ładować. Dopiero jak przejedziecie trochę kilometrów, nagrzeje Wam się w kabinie, akumulator jakby odpuści mróz, wtedy zacznie się ładować. To tak w wielkim skrócie. Więc to jakby o to nie musicie się martwić, bo tam jest BMS, który nad tym czuwa. I teraz dalej. Możecie zobaczyć w tej aplikacji, macie napisane, ile jest amperogodzin jakby w nim teraz zatankowane. Tutaj widzicie 43 amperogodziny. On obecnie jest podłączony, jest ładowany. Więc po prawej stronie na górze widać, że wchodzi w niego około 6 amperów i na dole w prawym dolnym rogu macie charge time, czyli za jaki czas ten akumulator zostanie naładowany. Czyli jak to będzie na przykład instalacja fotowoltaiczna, to będzie Wam pokazywało, za ile godzin będzie pełny akumulator. To jest bardzo fajne. Potem macie power, tutaj pokazuję Wam, ile energii wchodzi do akumulatora albo wychodzi. Obecnie jest ładowany, więc jest plus. I tyle. Macie 5,7. Ja odpalę teraz opalarkę. Wyłączę ładowanie. <coughs> A, po prostu odepnę klemę. I teraz możecie zobaczyć, jest pokazane, jak on się rozładowuje, minus 10 amperów, że jest pobierane 140 W pi razy drzwi, bo ta opalarka jest teraz jakby włączona tylko i wyłącznie w trybie dmuchania, a nie grzania. I macie napisane, że w tej opcji, jak tak będzie ta opalarka sobie chodzić, to macie jeszcze około, to jest teraz na bieżąco się jakby zmienia, 4 godziny 48 minut pracy na tym akumulatorze. Jakbyśmy ją włączyli na tryb grzania, pojawi się teraz, o, widzicie, nawet 57 amperów przez chwilę się pojawiło, bo ona tam przez chwilę się dogrzewała. O, znowu 51 amperów.
No i tyle. Czyli możecie patrzeć, jak działa wasz akumulator, nad tym wszystkim sobie panować i sobie to wszystko sprawdzać. Czyli teraz mam minus 0,3 ampera, a ja znowu teraz podłączę ładowanie. I zaraz zobaczycie, że będzie pewnie na plus. Nie wiem, czy tu trzeba coś włączyć w tej ładowarce, czy nie, bo to nowa ładowarka. Ok, włączam na ładowarce i zaraz powinien zacząć się proces ładowania. I już zobaczycie, ile wchodzi. Więc nawet jak będziecie sobie jechać autem, będziecie mogli zobaczyć realnie, ile wasz na przykład alternator wbija podczas jazdy do akumulatora. Będziecie mogli sobie to sprawdzić. Powiem Wam tak, jestem mega dumny, mega się cieszę. Cieszę się, że Robert wybrał fajne produkty, które są dobre, sprawdzone. Ten akumulator był, znaczy 4 akumulatory były w specjalnym laboratorium w Niemczech, zostały przebadane, są dobre i możemy za nie ręczyć. 4 losowe wyjęte z kontenera też zostały przebadane, wszystkie były bardzo dobre. Jest mega super, a jestem dumny z tego, że gdzieś tam ta współpraca z Robertem, dziękuję Ci serdecznie, się rozwija. Mamy jakieś też tam pomysły na przyszłość. To tyle. Napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o nowej serii akumulatorów, o tej aplikacji, jak można by z niej korzystać.
Muszę być zamyślony teraz, tak? Czekaj, tu...
Musisz mądrze wyglądać.
To będę pisał.
<laughs> Co chciałeś się podpytać widzów?
Tak, chciałem się podpytać, czy może mają jakiegoś blaszaka na zbyciu i kluczem jest w tym wszystkim cena i wielkość. Szukam czegoś małego w miarę, takiego od T4 i trochę dalej, tak jak tam jest dalej, do Ducato małego.
No. No, małe Ducato ogólnie najlepiej.
Mało Ducato, najlepiej, dokładnie. I no i koszty, nie? Bo chcemy zrobić to bardzo tanio, że wersję taką super tanioszka i w końcu, żeby to wyszła, ta super tanioszka, więc przedział cenowy, tak, i to będzie dla mnie.
No i to będzie dla ciebie. Ale jakby co, to też jakiemuś widzowi pożyczysz kiedyś, co nie? Jakby tu na warsztat na przykład przyjechał i nie miał gdzie się przespać, to możemy...
Nie no, wiadomo, że ja nie będę cały czas gdzieś tam w podróży, tylko tak po prostu raz na jakiś czas, żeby móc wyjechać, więc przewiduję to, żeby to było do wynajmu też, nie? Czy dla widzów, czy gdzieś tam dla znajomych, gdzieś tam bym ogłosił. No, ale no, finalny?
Jaki masz budżet? No nie, no na samochód.
Na samochód? No tak, do 15.
No.
Do 15, nie? Czyli między 10 a 15, coś tego typu.
No.
Co jeszcze chciałem powiedzieć, że kolor? <laughs> To jest ważne? Nie.
Karol, żeby jakikolwiek był.
No właśnie, bo ciężko jest cokolwiek znaleźć, nie?
No.
No, i na dwuosobowy generalnie, coś takiego mniejszego, nie?
No.
Wtedy byśmy zrobili.
Dobrze.
I wtedy dajcie znać, nie?
Jakby ktoś coś miał na sprzedaż.
Wtedy zrobię, jak już zbuduję tego kampera, to pierwsze co robię tournée po Polsce i wtedy co? Sesje zdjęciowe będziemy robić wszystkim zainteresowanym.
Będziemy. <laughs> Przy kamperach.
Przy kamperach albo przy jakimś jeziorach, lasach, nie? No, a także jakby ktoś miał coś takiego ciekawego dla mnie, to poproszę informację do ciebie, do Michała.
Dobrze. Dobrze, do mnie.
Do mnie, do ciebie.
Super. Czyli do nas.
Do nas.
Ale to źle zabrzmiało, bo... <laughs>
No, przecież wiadomo, że nieważne, no.
Do naszej firmy, o.
Tak jest, do spółki Kapitan Przyczepa.
<laughs> Tak jest.